Witam wszystkich tutaj słuchaczy. Chciałam opowiedzieć swoje świadectwo, jak zmieniło się moje życie z Bogiem. <clears throat> No, od najmłodszych lat szukałam Boga w swoim życiu i byłam w rodzinie katolickiej. Nie mogłam Go znaleźć. Bardzo dużo wypytywałam księży, siostry zakonne. Było to takie bardzo dziwne, zamknięte, hermetyczne. Nie mogłam się przebić. Dostawałam różne odpowiedzi, zupełnie inne od jednego księdza, zupełnie inne od drugiego księdza, od siostry zakonnej jeszcze inne. I to były takie trudne dla mnie rzeczy, bo nie mogłam tego połączyć. <clears throat> Więc tak naprawdę nie mogłam się dowiedzieć, kim jest Bóg. Ale szukałam Go. I kiedy miałam 15 lat, pamiętam, jak Bóg powiedział mi w moim sercu, <clears throat> żebym przyszła do Niego po prostu, bez kościoła, bez Komunii Świętej, żebym przychodziła do Niego, bo On jest prosty i nie potrzebuje, żebym poszła do kościoła, żebym chodziła do spowiedzi, żebym chodziła cały czas do komunii i wtedy dopiero miała z Nim społeczność. Nie ma czegoś takiego. Ja mu nie uwierzyłam. On do mnie to powiedział, a ja mu nie uwierzyłam. Dzisiaj już mu wierzę. Powiedział mi to nieraz. Wiecie, Bóg jest cudowną osobą. Bardzo kocha człowieka. Tak kocha człowieka, że sam się wcielił w swojego Syna i zszedł na ziemię, aby umrzeć za człowieka i potem zmartwychwstać, by dać nam życie wieczne. Naprawdę to jest, nie ma nic większego niż oddać życie swoje za drugiego człowieka. To nie są frazesy, czy jakieś głupoty, czy coś. Jest to mówione w kościele katolickim. Jednak ludzie nie robią sobie z tego nic, nie wierzą, nie dowierzają temu.
A Bóg jest żywy. On jest żywy, On naprawdę może do ciebie powiedzieć. On naprawdę, możesz Go naprawdę usłyszeć. To jest realne. Jeżeli bardzo chcesz, to dojdziesz do tego miejsca, usłyszysz Go, nawiedzi cię, zawołaj do Niego. On do ciebie przyjdzie. Możesz mieć naprawdę fantastyczne życie. Ja kiedyś byłam tak jak każdy zwykły człowiek. Ćpałam, piłam, chlałam, imprezowałam, potrafiłam tygodniami imprezować. I w sercu była pustka, bo brakowało mi tego czegoś, nawet nie wiedziałam czego do końca. Dzisiaj to wiem. Ta pustka, którą masz w sercu, to jest brak Boga w twoim życiu. Nie możesz być szczęśliwy bez Niego. Nie będziesz szczęśliwy bez Niego. Jeżeli Go naprawdę nie przyjmiesz do swojego serca w szczerości, nie będziesz szczęśliwy. Zawsze się potkniesz, będzie ci się wydawało, że jesteś szczęśliwy. Na chwilę. Zaraz to runie, bo cię diabeł okrada. Dzisiaj nie chciałabym ćpać, nie chciałabym pić, dlatego że lubię siebie, lubię się w sobie, lubię się taka, jaka jestem. Bo tak Bóg zmienia życie. Dziś jestem pełna szczęścia, jestem wolna. Wiem, że idę do nieba, jestem zbawiona. Jesteśmy tu tylko na chwilę. Na tej ziemi. To jest tylko chwila. A tam jest cała wieczność. Z tym bym chciała was zostawić.
Amen.